Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj zabrałem Was do klienta, który mieszka w przepięknej miejscowości Istebna w województwie śląskim. Słuchajcie, no chyba nie ciężko będzie tutaj teraz zgadnąć, jakie urządzenie tutaj montujemy. Obrócę kamerę i Wam pokażę, chyba sami się domyślicie. Słuchajcie, no jak jesteśmy w górach, no to grzechem by było nie skorzystać z tego, co tutaj mamy dookoła, tak? Czyli las. Zobaczcie sobie, ile klient ma tutaj drewna. Zaraz spróbuję Wam tutaj przemierzyć. Zobaczymy, jak wysezonowane jest to drewno. No ale widzicie, zapasu już trochę jest. Jaki montujemy kocioł? Słuchajcie, zaraz pójdę Wam do kotłowni pokazać oraz przedstawię Wam instalatora, którego już dobrze znacie z kilku naszych poprzednich realizacji. No co, idziemy do środka zobaczyć, co tam się dzieje. Słuchajcie, dzisiaj miałem bardzo ważną misję. Musiałem przywieźć regulator ciągu naszemu Jurkowi, którego już na pewno znacie. Ale słuchajcie, powiem Wam szczerze, że dojazd tutaj to już jest jakby nie taki łatwy, można powiedzieć. Okej, auto zgaszone. Tu idziemy zobaczyć, co się takiego ciekawego dzieje. Powiem Wam, że jesteśmy w pięknym otoczeniu gór. Dzień dobry, dzień dobry, to kurier. A kogo my tutaj mamy? Panie Jureczku, co pan tutaj rzeźbi? Pan jest hydraulik czy rzeźbiarz?
Rzeźbiarz.
No widzę właśnie, że tutaj lekka rzeźba odchodzi. <laughs> Zoro?
Dobra.
Słuchajcie, dzisiaj nie jak ostatnio cały czas Windhager. Dzisiaj mamy kocioł zamontowany Blaze, model Green, 26 kW. Tak, dokładnie, widzicie na tablicy znamionowej. Oż kurde, wentylator tutaj. Czuję, że pracuje. Jureczku, czy ty już tutaj nie byłeś w stanie się pohamować?
Palę. Ja ciągle palę.
Ciągle walisz, ale głupa. <laughs> O kurde, to już kocioł chodzi. No pięknie.
No to parę społków dopiero.
Parę społków. No. Cud, miód i orzeszki. Okej.
Jak nasz kolega rzeźbiarz tutaj z tyłu skończy, to powie nam, co tutaj ciekawego robił w tej kotłowni. Co nie, Jurek? Powiesz nam coś?
No, coś mogę.
O, coś może. Okej.
Tu już folia i opony są załadowane, rozumiesz?
<laughs>
Na toczki.
Zrób.
Z rąbki.
Czyli normalnie to folia będzie szła?
I folia.
Miał.
Folia. I miałem jeszcze będzie podsypywał. Nie. Czuć. Czuć taką wędzoną szynkę.
Ale żeś wkurzył klienta, Jurek. Patrz, co się dzieje teraz z komorą.
Czemu? Że co?
No patrz, jak naładowana.
No? A chłopie, on tu suwmiarką chodził, mierzył, rozumie, żeby to pasowało. I całą noc liczył, jak to poukładać.
Dobra, zamykamy, patrzymy, ile jest, nie? I w jakim... I która jest godzina?
Zamykaj. Kogo?
14:28.
Ciąg, ciąg.
Do siebie? Bez przekleństw mi tutaj. Bo ja umiem obrabiać te filmy, ale wiesz, bez pikania, nie?
To no, w ogóle wypikają całkiem.
<laughs> Jurku, powiedz mi, co tutaj wykonywałeś w tej kotłowni? Co tutaj było robione?
No, podłączaliśmy kocioł, zakładaliśmy ladomat, który będzie...
Mhm. To może po kolei. Dobra, jest tutaj kocioł Blaze Harmony, tak?
Tak.
Green. I powiedz mi, co się tutaj w tym momencie dzieje w ogóle w kotle.
No, już się pali.
Tak?
Już się pali, także przed chwilą żeśmy go rozpalili.
Mhm.
Elegancko mogę pokazać komorę, jak się pali.
Tak, pokaż, jasne, jasne, jasne.
Chcesz? Proszę bardzo.
O.
No, czuć ciepło.
Czuć ciepło, no.
<laughs> No, ale zobacz, że się nie dymi.
<laughs> Okej. Nic nie dymi, no. To jest właśnie to, o czym też Blaze mówi, że po otworzeniu klapy, no nie wydymia się nam na zewnątrz, nie? To jest dosyć, dosyć ważne, nie?
No, na początku tak to do końca nie wierzyłem, nie?
Mhm.
Jak tu, wiesz, z góry otwieramy kocioł, a teraz tam wszystko ściąga.
Każdy klient myśli, że jak tutaj otworzysz, to od razu na ciebie poleci chmara dymu.
No, no, no nie ma.
No nic nie ma.
No sam widzisz, jest zamknięte wszystko.
A mam dobrą kamerę, żeby widać na niej wszystko, nie?
<laughs> No. Także no, fajne to jest.
Dobra, co to mamy ciekawego na kotle teraz?
Wiesz co, no, już mamy górę bufora 37, on sobie powolutku to ładuje.
Mhm.
Kocioł ma 80 prawie.
Dobra, czyli tak. Kocioł jest zamontowany tutaj. Masz... Możesz opowiedzieć po kolei, nie? Co tutaj się znajduje?
Naczynie przeponowe, takie dedykowane dla kotła.
Jak duże? Pamiętasz?
35 litrów.
35 litrów. Okej. Mhm. Mamy przyłącze kominowe, tak?
Tak, zrobione, jeszcze nie mamy RCK.
Ja ci przywiozłem, pokazywałem.
Tak, przywiozłeś mi, jeszcze nie zdążyłem zamontować.
Do tego się nadaje, nie?
Dopiero, tak.
Do włożenia RCK tobie.
A, nie tylko, nie tylko.
<laughs> Okej. Plus tutaj w tym miejscu będzie regulator ciągu, który wam pokazywałem. Możesz pokazać, żeby nie ściemniać.
Proszę bardzo.
Tutaj pięknie.
O, tak ma być.
O tak, no dokładnie.
No.
Dobra, okej. No i Jurku, powiedz mi tak.
Wytwarzamy ciepło. Jak te ciepło transportowane jest dalej?
Dalej, w pierwszej kolejności kocioł musi mieć podwyższoną temperaturę na powrocie.
Mhm. Mhm.
Ladomat to robi na 78 stopni.
Mhm.
Dopóki nie wróci ciepło, nie ogrzeje ladomatu do 78, no to nie puści, wiadomo, do góry, bo też nie przyjmie z instalacji.
Mhm.
Ale jak już przyjmuje z instalacji, wiadomo, wtedy transportuje rurami do bufora ciepło.
Mhm. Dobra. Mamy tutaj zbiorniki buforowe.
Dwa razy po 1000 litrów.
2 razy 1000 litrów. Ok.
Tak.
Powiedz mi, jak one są tutaj, jak te ciepło jest transportowane do tych zbiorników buforowych, czy te ciepło trafia do jednego i do drugiego zbiornika buforowego od razu?
Jest taka i taka możliwość.
Mhm.
Tak jest podłączone równolegle, że na przykład jeżeli chcemy, no bo wiadomo, że boiler dostaje ciepłą wodę do wężownicy z buforu, ale wiadomo, że jak klient załaduje kocioł i będzie chciał, żeby uzyskać szybko temperaturę wyższą na pierwszym, to jest po prostu można zamknąć zawór, odciąć ten drugi zbiornik, bez problemu.
Mhm. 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 Okej.
Odcinamy ten zbiornik, drugi 1000 litrowy i wtedy szybciej załadujemy 1000 litrów jeden ze zbiorników, żeby mieć ciepłą wodę użytkową.
Mhm. Rozumiem. Słuchaj, widzę, że te zbiorniki buforowe zmieściły Ci się tutaj na styk, można powiedzieć, i jeszcze będziesz dawał te kapturki, prawda?
Na styk.
Tutaj ładne.
Tak, no musimy to wykończyć, bo tam ciepło będzie uciekało.
Mhm. No tak, no przyjechałem do Ciebie w trakcie jakby montowania, nie na zakończenie, żeby pokazać, jak to po prostu wygląda, nie?
Tak, tak. No widać, blazor jeszcze wszędzie. <laughs> Jak to na robocie.
No widać, widać, no. Jak to na robocie. Okej, zbiornik ciepłej wody użytkowej, tak? Mamy tutaj.
Tak, to jest boiler.
Jeszcze raz. Jaki mamy tutaj system grzewczy? Tutaj mamy grzejniki same?
Kaloryfery.
W 100%.
Tak, kaloryfery, 100% żeliwne kaloryfery wszędzie.
Czyli z buforów ciepło uderza na grzejniki lub na zbiornik ciepłej wody użytkowej i tyle.
Tak. Tak, no ale nie tak do końca, bo tam jest mieszacz zamontowany. Będzie wyposażony jeszcze tutaj w siłownik, który będzie regulował temperaturę, jaka ma płynąć docelowo do kaloryferów.
Mhm. Mhm. Okej, okej.
Tak, pompa.
Czyli klient będzie sobie zadawał, czy ma iść, znaczy będzie sobie zadawał temperaturę na grzejniku, a ten zawór ma za zadanie wymieszać tą wodę, żeby odpowiedni czynnik trafił, tak?
Tak, może to robić klient, może to robić po krzywej grzewczej, że będzie sama się regulowała temperatura w okresie zimowym. Im cieplej na polu, tym będzie mniejsza na przykład temperatura do kaloryferów.
Mhm.
Po ustawieniu. Zbiornik przeponowy dedykowany dla buforów, który jest podłączony.
Właśnie. Jaki jest duży zbiornik?
10% ze zładu, 200 litrów.
Mhm. 200 litrów, okej. No to już spory zbiorniczek, nie?
No już taki minionek fajny.
Okej. Okej, musiałeś tutaj nawiązać do starej instalacji, prawda? Bo tutaj widzę, że rura stalowa, tak? Tutaj mieliście.
Tak, stara grawitacyjna instalacja była, trochę gwintowania, także trochę było też już gotowych gwintów, więc nie wszystko.
Mhm. Mhm.
Tam jest rura wycięta jeszcze ze zbiornika wyrównawczego, co tam tutaj przewał przechodził.
Mhm. Czyli układ zamknięty.
Układ zamknięty koniecznie. Najlepszy.
Powiedz mi, czy to jest standard, zawsze montujesz układ, zawsze w układzie zamkniętym?
Zawsze dążę do tego. No z jednej prostej przyczyny.
Mhm.
Zbiorniki wyrównawcze są dopinane przeważnie do kaloryferów, więc nie jesteśmy w stanie bezpośrednio sprowadzić, no bez ruiny w domu jakiegoś kucia, żeby sprowadzić bezpośrednio ten zbiornik wyrównawczy do kotła, no bo taka jest zasada, no nie?
Mhm. Mhm.
Musimy, to kocioł jest, który rozpręża ciepło, no i musimy jego zabezpieczyć, no nie?
Mhm. Mhm.
Więc żeby to uniknąć, no to najprostszym sposobem jest zamknąć układ, zbiornik przeponowy dopiąć z zaworem bezpieczeństwa do kotła, drugi bufor, który ma swój zbiornik, no bo jak przyjdzie klientowi na przykład do głowy włączyć grzałkę, no nie, bo to są różne możliwości, bufor ma wszelakie zastosowanie.
Mhm. Mhm.
Jeżeli tam się będzie rozprężała ciecz, a przykładowo zamknie kocioł na zaworach, no to wtedy jest to niebezpieczne, nie?
Mhm.
No to on musi mieć swoje naczynie przeponowe.
To ja właśnie moim widzom mówiłem, że jesteśmy w górach, jesteśmy w Istebnej, gdzie dookoła jest las, no to dziwne by było, żebyśmy zamontowali coś innego niż kocioł na zgazowanie, nie?
No zgadza się.
Ty już zamontowałeś trochę tych blazów, prawda?
No już parę się udało odpalić.
Okej.
Szczęśliwie. <laughs>
<laughs> Okej. Jurku, bardzo Ci dziękuję w takim razie za inwestycję. Jak zwykle super robota. Jak kiedyś będę gdzieś w okolicach, to przyjadę sobie zobaczyć, jak to finalnie wyszło po jakby tych względach estetycznych, nie? Po robocie estetycznej, nie? Okej.
No.
Dobra, dziękuję bardzo. Trzymaj się.
Dzięki, trzymaj się.
Słuchajcie, mamy tutaj pana inwestora. Idziemy zmierzyć drewno. Jakie mamy wilgotność? W tym celu mamy przygotowany... Jurek, na twoim tle, przepraszam.
<laughs> Ale ja może...
A czekaj, może zmierzymy twoją tkankę.
<laughs> Ile?
<laughs> O panie!
30? 30% wody muszę się napić.
Dużo więcej. Dobra, Jureczku, weź się odsuń drzwi, bo my idziemy z panem inwestorem tutaj. Obiecałem mierzenie, więc wam pokażę, jak się mierzy.
Też teraz wilgotny deszcz i to też
Tak. Jezus, ale to miejsce tutaj jest przecudowne.
no. Nie ma lepszej krainy.
Nie ma lepszych, no.
Tu.
Co to, półmetrówki to są, czy?
Metrów.
Metrówki.
Wyciągniesz to?
O kurde.
A to nie Bóg. Ja?
Tu masz buk.
Bóg, ale taki skrębia. Uważaj, panie.
Dlatego nie wyciągniesz.
Może się uda.
I trzy. A.
Dobra.
Mamy 20%. No, minimalnie powinno być suchsze, 19. No, minimalnie.
A wydaje się suche.
Wydaje się suche. No, ale to zawsze wiadomo, że wilgoć jest wewnątrz. To jest problem z niektórymi, jak pokazują, że trzeba tak mierzyć, nie wiesz, podchodzisz i od razu tak mierzysz, no to w życiu przecież to będzie suchutkie, nie?
No tak się nie mierzy, no.
To zawsze wewnątrz musisz mierzyć.
No ale to jest też teraz tu przygotowane niedawno.
Okej.
Na sezon zimowy.
To jeszcze jak cię mam, powiedz mi tak, jak do nas trafiłeś?
A <laughs> z YouTube'a.
Tak jak tutaj, okej. Z YouTube'a zadzwoniłeś do mnie, tak?
Tak.
Ja ci wysłałem instalatora, tak to było?
Tak. To było namiary na instalatora.
Okej.
I z instalatorem żeśmy się dogadali.
Kocioł miałeś od początku wybrany?
I tak i nie.
Okej.
Ale jakby instalator od was to potwierdził moje takie przypuszczenie.
Przypuszczenia, okej. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję za tę inwestycję. Jak już będzie skończona, już powiedziałem Jurkowi, że jak estetyka będzie wykonana, to przyjadę, jak gdzieś będę przy okazji, to przyjadę jeszcze raz, żeby nagrać i pokazać, jak to wygląda finalnie, nie?
Okej. Jak to działa? Zobaczymy. Czy będziemy zadowoleni?
Dokładnie. Dokładnie, jest dzisiaj pierwszy dzień odpalenia kotła, więc jeszcze za dużo nie możesz powiedzieć, jak się go użytkuje, więc mam nadzieję, że kiedyś mi jeszcze o tym powiesz.
Nie. Okej.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Ja wyjeżdżam, jak to klient powiedział, z tej pięknej krainy. Słuchajcie, bardzo lubię takie odcinki, gdzie nie są w ogóle reżyserowane. Wszedłem do klienta i zacząłem z nim po prostu rozmawiać. Bardzo się w ogóle cieszę, że chciał ze mną porozmawiać, bo nie wszyscy po prostu chcą. Także bardzo serdecznie pozdrawiam i ja uciekam do domu. Jeżeli Wam się podobał taki odcinek bez jakiegokolwiek scenariusza, tak jak powiedziałem, no to kliknijcie lajka, kliknijcie subskrypcję, będzie mi niezmiernie miło, a tymczasem uciekam. Na razie.